Raz. Dwa, świetnie. Użyj trochę więcej nóg. O, tak jest. Nie było zejścia. Dobra, odpoczywaj. Dalej. Tak jest. Na kolana, brzuchem podejdź. Hop. I góra. A gdzie nogi? O tak. Świetnie. Jeszcze raz. I unik. Tak jest. Hop. I odkładaj. Nie, nie. Miałeś na brzuchu położyć. Tak jest. Hop, na dół. Przechwyt. Hop, na brzuch. Tak. Przesuń rękę. Nie, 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 przesuń rękę. Na brzuchu stąd do góry. Spróbuj zrobić jeszcze jedno powtórzenie. Tak jest, przełóż rękę dobrze i teraz do góry. Hop! No. <laughs> Naucz się przechwytu. Tak jest i góra. Hop, tak. Dobrze. Na dół, przechwyt. Na brzuch. Tak. Świetnie. No, jeszcze trzy razy. Góra, hop. Tak. Bardzo dobrze. Dwa razy do końca. No. Ostatnie powtórzenie. Świetnie. Tak jest. Bardzo ładnie. No, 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 tak jest. Hop, dynamicznie góra. Pamiętaj o nogach. Zejdź. Wybicie i podsiad delikatny.